W książkach Merkaba to wielowymiarowy pojazd, świetlny statek dla duszy, co śmiga po wymiarach jak tramwaj po gwiazdach. U mnie Merkabą jest kubek wody zamiast piątej kawy. Łóżko przed północą, nie doom scroll do trzeciej nad ranem, bo boję się zostać sam na sam z własnymi sprawami. Każdy nawyk to ząb tej gwiezdnej zębatki, co wynosi mnie wyżej albo wlecze w dół po znanych padakach i jatkach. Nie potrzebuję aktywować dwunastu nici, by zmienić orbitę. Wystarczy, że zamiast karmić nienawiść memami, zadzwonię do kogoś i powiem: tęsknię, żyjesz, jak się czujesz naprawdę, nie na lajka, na życie. Merkaba codzienności, mój pojazd między wczoraj a jutro, zbudowany z banalnych gestów, których nikt nie wrzuci w highlighty, bo są zbyt zwykłe na show, ale to one przenoszą mnie w inne wszechświaty, tam gdzie nie muszę już udawać twardego, żeby przeżyć. Mogę być człowiekiem, który podlewa swoje życie, nie tylko gasi pożary. Wielowymiarowość czakr, spoko, ale na dziś ważniejsze, że zjem coś, co mnie nie niszczy, niż kolejny detoks duchowy sponsorowany przez głód i wstyd. Moje pola morfogenetyczne krzyczą, gdy znów odpalam stare wojny między tym, co czuję, a tym, co mówię, żeby nie było dramy. To dopiero jest rozszczepianie rzeczywistości na strony. Uczę się, że modlitwa to też to, jak prowadzę rozmowy. Czy słucham, jak ktoś płacze, czy tylko czekam, żeby wtrącić swoją historię i wyjść z tego jako męczennik epoki. Każdy, czy mogę cię przytulić i mogę ci odmówić, to jak zapalenie silników w mojej Merkabie. Nagle zmienia się wysokość lotu w codziennym brudzie. Merkaba codzienności nie jest złota, nie świeci jak w filmach, cichutko szumi, kiedy decyduje się naprawdę. Zamiast autopilota w byle jakich chwilach, jeśli chcę wyjść z piekła, nie muszę znać map piekieł, wystarczy, że dziś nie wejdę w tę samą kłótnię, co od lat kończyła się trzaskaniem drzwi i cichym żalem w tle. Może kiedyś nauczę się wszystkich tych kodów, alfabetów światła, geometrii świętej, mantr, portali i mądrych wschodów. Ale jeśli w tym czasie będę chamem dla ekspedientki, to cała moja duchowość będzie tylko świecącą atrapą. Statek bez serca, turbodopalacz dla ego, nie dla miłości w praktyce. Merkaba codzienności, wolę tę przyziemną wersję zrobioną z przepraszam, nie dam rady dziś, proszę o pomoc, rzeczy, które naprawdę zmieniają trajektorię serca, nie tylko feed w internecie. Jeśli kiedyś odlecę gdzieś wyżej, to tylko dlatego, że codziennie wybierałem lepsze.
Kierunek w małych rzeczach, a one po cichu ułożyły się w gwiezdny pojazd, który wynosi mnie z piekła dawnych nawyków w spokojniejsze niebo we mnie. Merkaba codzienności. Merkaba codzienności. Merkaba codzienności.